Cześć, nazywam się Damian Potrzebowski i mam dla Ciebie świetną ofertę dwupokojowego mieszkania znajdującego się w Łodzi przy ulicy Rydla 21. W 2019 roku został przeprowadzony generalny remont, wymieniona została instalacja elektryczna, wodno-kanalizacyjna, piony również zostały wymienione. Również ważna informacja, mieszkanie znajduje się na drugim piętrze i okna z salonu wychodzą na stronę południową. Jak widać, klatka jest zadbana, wyłożona płytkami. Świetna opcja.
Sound image. Created music tracks for your projects. Preview. Preview.